Witam Państwa. Cieszymy się, oczywiście cieszymy się z meczu wygranego. Ostatnio tak na każdej konferencji w sobie mówię, że bardzo dobre mamy wyniki na wyjeździe, a słabe, można <laughs> powiedzieć, fatalne u siebie i nie wiemy, dlaczego jest taka przyczyna. Natomiast to jest kolejny mecz wygrany przez nas właśnie na wyjeździe i z tego się cieszymy. Widzę, że drużyna tutaj bardzo czuje się na tych meczach wyjazdowych, a w poprzedniej rundzie <clears throat> było troszeczkę odwrotnie. Jeżeli chodzi o mecz, no spodziewaliśmy się takiego meczu, wiemy, w jakim miejscu jest zespół Podbeskidzia. Trochę szkoda, bo to jest naprawdę bardzo fajny klub tutaj miasto, żeby taki klub no nie był w pierwszej lidze, ale wiedzieliśmy, że ten zespół będzie walczył do samego końca, dopóki są matematyczne szanse, to na pewno nikt tutaj nam za darmo punktów nie odda. Początek meczu dosyć wyrównany, gdzieś momentami uzyskiwaliśmy przewagę i zdobyliśmy bramkę dosyć szybko, już w 13 minucie. No i potem żałujemy tego, że Patryk Mikita, mając sytuację sam na sam, trafił w słupek, a nie zamienił tego na 2-0, bo myślę, że ten mecz byśmy mieli pod kontrolą. Natomiast to się stało w drugiej połowie. W drugiej połowie po strzeleniu bramki, no tutaj chyba przez wychowanka waszego Bierońskiego 2-0 i myślę, że już w tym momencie może troszeczkę tak zeszło powietrze z gospodarzy i też żadnej sytuacji w sumie takiej zagrożenia nie stworzyli pod naszą bramką. Co jeszcze? No myślę, że też nie jesteśmy w jakimś hura optymizmie, bo chcemy się przełamać i wreszcie wygrać u siebie, a mamy najbliższy mecz właśnie z zespołem, który spadł z ligi, Zagłębiem Sosnowiec i nie chciałbym, żeby tutaj ktoś się rozluźniał przed tym meczem, ktoś się zadowalał czymkolwiek. Musimy po prostu wyjść i ten mecz wygrać i jeżeli to się stanie, no to myślę, że jesteśmy w stanie jako zespół powalczyć o te wysokie cele w tej pierwszej lidze i tego sobie też życzymy. Ja też kibicom dziękuję bardzo za wspaniały doping, że przyjechali, że nas kibicowali. Może tak na żartobliwie, bo czytałem historię, że GKS nigdy z Podbeskidziem nie wygrał, no akurat w tym roku wygraliśmy dwa razy 3-0 i 2-0, także cieszę się, że zapisaliśmy się w historii po prostu spotkań tych drużyn. Dziękuję bardzo.
To jest taki moment i taki mecz, że najchętniej nie komentowałbym tego, bo boję się, że cokolwiek powiem, to będzie źle odebrane i ja zawsze jestem takim człowiekiem, że staram się doszukiwać pozytywów i my te 3-4 dni, które mieliśmy po ostatnim meczu, chcieliśmy właśnie w ten sposób wykorzystać. Zdawaliśmy sobie sprawę, zawodnicy sobie zdawali sprawę, że mamy jeden dzień więcej odpoczynku, co przy tak krótkim czasie jest niezwykle ważne. Z bólem muszę to powiedzieć, że w ogóle tego nie było dzisiaj widać na boisku i to jest przykre, jak ostatnie spotkanie wybiegaliśmy i rzeczywiście wyglądało to przynajmniej pod tym kątem bardzo dobrze. Dzisiaj to wyglądało źle i nie ma co ukrywać. Co do gry, myślę, że wszyscy łącznie ze mną, ale i wszyscy musimy już się zastanowić bardzo mocno, co dalej, bo na pewno ta dzisiejsza niemoc, nie wiem, nieporadność, ona sięgnęła już maksimum. Mam wrażenie, że to po prostu było nasze bardzo, bardzo słabe spotkanie, za które no, wszyscy gdzieś tam powinniśmy się bardzo mocno uderzyć w piersi i zastanowić się nad tym wszystkim, bo wydaje się, że to jest wręcz niemożliwością, żeby w ten sposób zagrać, a jednak okazuje się, że można. Nie chcę nic więcej mówić. Dziękuję.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.